Na szczęście wszystko dobrze się skończyło, Iron Manie. Uratowaliśmy komendanta. A w ogóle opowiedz mi, jak ty zostałeś tym Iron Manem?
Oj, opowiem ci pewną historię. Kiedyś przewoziłem broń.
Tak?
Tak.
Opowiedz mi tę historię.
I wtedy mnie zaatakowali złoczyńci.
Hmm.
Ej, jak tam mój, mój kumplu?
No mów.
Przygotować broń, czy jeszcze nie?
Przygotowałem wszystko, możemy zacząć ładować. I jechać ją sprzedać. I jechać ją sprzedać, bo musimy ją tylko załadować.
Dobra, dobra.
Ładujmy ją i dostaniemy za nią kupę forsy.
No.
Sprzedamy ją na czarny rynek.
Dobra, jeszcze to.
Wsiadaj.
Ja, ja.
Wsiadaj, ruszamy.
Dobra, tylko włożę to. Dobra, ruszamy. U, trochę się kopiemy, ale damy radę, nie?
Pewnie ruszaj.
Gaz do dechy. Jak jechałem w podróż, no to zostaliśmy zaatakowani.
Aha, opowiedz mi o tym.
Właśnie przyszedł pierwszy, to był... Chłopaki zbliżają się, musimy wysadzić im samochód.
No. Dobra, przygotujcie się.
Dobra.
Musimy rozwalić firmę Starksa i ukraść całą broń, którą przewozi tym transportem. Jest bardzo droga. Przyda nam się. Ruszajcie.
Dobra, ja rzucam dynamit.
Okej. Teraz odpalić dynamit. Mamy to, udało nam się zdobyć broń.
To właśnie.
Słuchaj, ale oni jeszcze żyją. Co z nimi robimy?
Schowamy ich, ich w jaskini. Zamknijcie ich w jaskini, mogą się przydać.
Dobra.
O, gdzie ja jestem?
Jesteś w mojej jaskini. Zamknąłem cię tutaj, Starks. Bo potrzebuję, abyś stworzył mi nowoczesną broń do zagłady świata. Twój kumpel został przewieziony do innego więzienia, a ty zostaniesz w tej jaskini tak długo, jak zbudujesz mi odpowiednią broń. Masz do dyspozycji mojego profesora. Dzień dobry. Ale co ty chcesz ode mnie?
Co ty chcesz o... Co ty chcesz ode mnie? Co mam ci zbudować?
Masz mi zbudować super rakietę. Jesteś pilnowany przez moich osobistych żołnierzy. Tutaj masz postęp, potrzebne materiały. Masz mi zbudować super rakietę. Masz na to cztery dni. Jak nie, to ja załatwię ciebie. Zacznij lepiej już dziś. Na razie, Starks. E, witaj. Ja jestem profesor e, Marko. Zostałem też uwięziony tak jak ty. Po to, aby zbudować rakietę, ale sam nie mam pomysłów. Mam nadzieję, że wspólnie coś wymyślimy.
Dobra, profesorze. Mam pewien pomysł, jak się stąd wydostać.
Świetnie, zacznijmy od razu. Starks to jest Sergiej. On dostarczy nam materiał, który potrzebujemy. Co jest nam potrzebne?
Blacha, na wszystko odporna, jakieś niezniszczalne rakiety, miotacz.
Mhm. Okej. Tak, przerobimy je. I trochę wyrzutni. Możesz to załatwić?
Tak.
Już się robi. Zaraz będziecie mieli wszystko, czego potrzebujecie. A wy ich pilnujcie. Tak jest. Dostarczyłem wam wszystko, czego potrzebowaliście. Teraz zaczynajcie.
Dobra. Marko, ty buduj rakietę.
Tak?
Ja coś zrobię, żeby, żeby się stąd wydostać.
Ale jak to? Co chcesz zbudować?
A zaraz zobaczysz.
No dobra. Zaczynajmy.
Dobra.
Hej, co ty budujesz, Starks?
Super zbroję.
Nie wiem, dobra. Uważaj, idzie straż, schowaj to szybko. Nie. Jak wam idzie? Zostało wam dwa dni. E, już prawie kończymy.
Tak.
Zobacz, jak nasza rakieta wygląda. Hmm. Niby okej. Przekażę to szefowi. Stark, kiedy ten twój, ta twoja zbroja będzie gotowa? Nie mamy już dużo czasu.
Zaraz będzie.
I jak tam, Starks? Co zbudowałeś?
Moja super zbroja jest za tym kamieniem.
Wow, ale czad! Ale jak to zadziała? Masz zasilanie?
Tak.
Okej. Kiedy zaczynamy?
Dobra, już za chwilę.
Okej. Ty musisz to założyć?
Tak.
Okej, zakładaj. Hmm. Gdzie Starks?
No tutaj buduję za tym.
Gdzie on jest? Mów!
No za tym kamieniem.
Oła!
Rob!
Co to?
O, o.
Nic ci nie jest?
Nie, wszystko okej. To ten twój skafander. Tak chcesz się wydostać?
Tak, poczekaj, jeszcze maska.
Masz jeszcze maskę, pokaż.
Dobra.
Ej, ekstra wyglądasz.
No, to jest mój skafander.
Co to za gość? Strzelam w niego. O! Co mu się stało? Muszę zawiadomić szefa. O co tu chodzi?
Mm. Mm.
A, co to? O! Szefie, szefie, alarm. Co się stało? Stark zbudował jakąś, nie wiem, zbroję czy coś takiego i uciekł z więzienia. Nie możemy go pokonać. Hmm, czy ja wszystko muszę robić sam? Prowadź do niego. Chodźcie, chłopaki, ruszamy. Gdzie on jest?
A!
Co to jest? O, teraz to mnie wkurzyłeś. Gdzie on jest?
A! A!
Czym ty jesteś? Co ty wymyśliłeś? Muszę mieć ten skafander.
Miotacz ognia!
A, gdzie ten Starks? Stark załatwi go. O, to jeszcze nie koniec. O nie, co się dzieje? Wszystko rozwalone, cała jaskinia.
Chód. Dobra, odlatuję.
O, o, o. Szefie, spokojnie, spokojnie. Znaleźć mi go i to już. Spokojnie, szefie, na razie mamy go. Co on zrobił? Co zrobił Stark? Jak zbudował to? Ja, ja naprawdę nie wiem. Ja przy tym nie byłem. Masz mi zbudować taki sam skafander, bo inaczej stracisz życie. Rozumiesz?
Tak, tak, rozumiem. O, koniec zobaczy.
Wydostanę się stąd. Ała, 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 ała. Ała, ała, ała. Ała. Kurde, przestaję produkować broń. Produkuję skafandry. Wracam do domu.
To bardzo ciekawa historia. Nie wiedziałem. I co? I od tego czasu produkujesz tylko skafandry?
Tak, ale już z tym skończyłem. Już, już
Ze skafandrami?
nie, z broniami.
Aha. A ja pytałem o skafandry.
Ale właśnie, no.
Broni już nie produkujesz? Mhm. No to świetnie. I ciągle ulepszasz?
Tak.
Który to twój najlepszy i najmocniejszy skafander?
Ten, ten blaszany.
Tak? Jest najlepszy?
Tak, on jest najtrwalszy.
Aha, świetnie.
Najdłużej wytrzymuje.
Musisz mi go kiedyś pokazać. Dobra, słuchaj, nie ma co. Chyba wracamy na komisariat, co?
No, ale przecież tego blaszanego to widziałeś, jak przecież wżywałem wszystkie moje Ironmany.
No faktycznie masz rację, ale nie znałem twojej historii. No dobra, słuchaj. Wracajmy. Świetnie, że twój brat poznał nas z tobą. Teraz jesteśmy silniejsi. Na pewno czekają nas jeszcze jakieś przygody. Ruszajmy.
Tak.
Chodź.
Dobra. Hejka, jeśli podobają wam się moje filmiki, dajcie suba. Pa!